Formacja laikatu, formacja ludzi świeckich i przygotowanie ludzi świeckich do posługi w Kościele to są dwa priorytety Papieskiego Wydziału Teologicznego. Chodzi nam o to, żeby wiara miała również uzasadnienie intelektualne. Chodzi o to, żeby ludzie, którzy są pobożni, mogli znaleźć również pewne odpowiedzi na pytania, które ich dręczą. A więc duchowość, a więc teologia, a więc katechetyka.
Wykłady z duchowości służą pokazaniu tego, że w człowieku istnieją trzy wymiary, że istnieje wymiar ludzkiego ciała, ludzkiej psychiki i ludzkiego ducha. Jednym z takich bardzo pięknych wymiarów zdrowej duchowości jest rozumienie swojego życia jako życia w posłannictwie, że człowiek wierzący jest człowiekiem posłanym, a nie rzuconym w istnienie.
Studiuję, aby lepiej poznać świat osób, z którymi się spotykam. Uczę w szkole, prowadzę grupy parafialne, mam szansę rozmawiać z mnóstwem ludzi i wykłady są po to, aby lepiej zrozumieć ich duchowość oraz problemy, które przeżywają.
Studia naprawdę pokazują mi w ogóle inną perspektywę wszystko, co się dzieje w moim życiu, zaczynam widzieć inaczej. Przyszło mi żyć w środowisku, które raczej jest bardzo świeckie i takie niekoniecznie kościelne. Żeby pewne rzeczy jakoś tak podjąć, pewne tematy, to te studia są mi bardzo potrzebne. Teologia w niektórych momentach brzmi dla mnie po prostu jak poezja. <laughs> Jestem no, bardzo szczęśliwa i cieszę się, że mogłam tutaj trafić.
Wiele rzeczy, które tutaj słyszę, bardzo często wykorzystuję w mojej pracy. W mojej pracy zawodowej pracuję z kobietami z domu samotnej matki i dziecka, a także z mieszkankami mieszkania chronionego. To bardzo mnie ubogaca, a mogę też te wszystkie informacje, które tutaj zdobywam, przekazać tym osobom, z którymi pracuję, z którymi żyję.
Jako misjonarki świętego Piotra Klawera zajmujemy się wspieraniem misji. Dzięki tym studiom więcej rozumiem i budzi się we mnie większy zapał do tego, żeby o misjach opowiadać i wszystkich do nich zachęcać.
Nawiązując do słów świętego Jana Pawła drugiego, naszego papieża Polaka, życie Kościoła w wymiarze wspólnotowym, ale też bardzo indywidualnym opiera się właśnie na takich dwóch skrzydłach, które powinny zachować swoją równowagę, mianowicie fides et ratio. Z jednej strony wiara, która stanowi nasze osobiste relacje z Chrystusem, z drugiej strony ratio, czyli wszelkie przesłanki intelektualne, które tę wiarę wzmacniają. W sposób szczególny dotyczy to wszystkich uczelni katolickich, w tym Papieski Wydział Teologiczny w Warszawie.
Na początku oczywiście przyszedłem z takim, z pewną bojaźnią, z lękiem, no bo, no bo teologia to są studia bardziej dla osób duchownych. Natomiast po jakimś czasie, po pół roku, po roku stwierdziłem, że to jest to miejsce, gdzie mogę się realizować, mogę przybliżać się do Pana Boga, mogę zdobywać pewien zasób wiedzy, taki tak potrzebny przecież w pracy i organisty. Ukończyłem je właśnie rok temu pracą magisterską właśnie z muzyki kościelnej.
Uczymy się tutaj, jak każdy się domyśla, teologii przede wszystkim. Natomiast trzeba by tą teologię przerobić i z polskiego na nasze przetłumaczyć ludziom, do których idziemy, do których jesteśmy posłani. Tak się składa, że miałem praktyki w poprawczaku. Odbiorcy są dosyć specyficzni i im naprawdę trzeba mówić bardzo jasno, także jest to dosyć trudne zadanie, żeby wyłożyć to, że Bóg jest transcendentny, immanentny jednocześnie i powiedzieć to ludzkimi słowami, że Bóg jest po prostu blisko ciebie i jest w tobie.
Formacja intelektualna na pewno później przekłada się w praktyce na naszą posługę duszpasterską, czy to podczas praktyk wtorkowych, które mamy w naszym seminarium, gdzie wychodzimy do świetlic środowiskowych, gdzie posługujemy w więzieniu, w świetlicach Caritasu, tam pomagamy chociażby dzieciom w odrabianiu prac domowych, też katechizujemy. No i na pewno na piątym i szóstym roku formacji seminaryjnej, kiedy to właśnie chodzimy do szkół.
Dzisiejszy dzień jest dla mnie szczególny, ponieważ dosłownie przed chwilą zdałam najważniejszy egzamin na tej uczelni, egzamin ex universa. Przyznam się, że jestem pełna emocji, wrażeń i jednocześnie wielkiej wdzięczności i dziękczynienia za to, co się wydarzyło, za te pięć i pół roku bycia, studiowania i uczenia się kochania Boga i ludzi właśnie na tej uczelni.
Studiowanie teologii nie jest zarezerwowane tylko dla sióstr zakonnych czy dla księży, ale może stać się wydarzeniem obecnym w życiu każdego człowieka. Mając swoje własne zainteresowania, swój zawód, można jednocześnie pogłębić horyzont swojego ludzkiego życia, jak również swojej wiary. Zapraszamy serdecznie na Papieski Wydział Teologiczny w Warszawie. Co tutaj spotkasz? Spotkasz ciekawe wykłady, spotkasz troskliwych wykładowców, którzy będą tworzyć klimat wspólnoty, klimat rodziny. Usłyszysz wykłady, które przybliżą ci prawdę najpierw o człowieku, o prawdzie, o świecie, o tym wszystkim, co znajduje się dookoła. I ta prawda przybliży cię następnie do tego, który jest twórcą tego wszystkiego, czyli do Boga. Będziesz mógł poznać Jego Słowo, będziesz mógł poznać recepcję tego Słowa podczas historii świata, Kościoła, życia ludzkiego.
Mogą to być studia dla pogłębienia swojej wiary, dla pogłębienia swojej religijności, dla głębszego rozwoju swojej własnej osoby, ale równocześnie mogą to być studia, które w perspektywie zakończą się pracą w Kościele, pracą w katechezie Kościoła, pracą w różnych dziedzinach, w których Kościół się porusza w sferze kultury.
Papieska uczelnia słucha papieża, słucha nauczania Kościoła i reagujemy na znaki czasu. Stąd powstają nowe projekty, oprócz Wydziału Teologicznego, projekty podyplomowe, które dają odpowiedzi na pytania choćby, jak dzisiaj przygotować ludzi do małżeństwa, jak pomóc małżeństwom już zawartym.
Spotykamy się z ludźmi, których staramy się prowadzić w taki sposób, żeby oni potem towarzyszyli innym w kontakcie ze sobą, w budowaniu relacji. Ja mam tę przyjemność, że uczę zwłaszcza te, z tematu komunikacji ze sobą i z innymi ludźmi. I mam takie podejście, do którego zapraszam, które nazywamy osoba w rozmowie. Bardzo nam zależy na tym, żebyśmy umieli się ze sobą komunikować i żebyśmy umieli się ze sobą spotykać. W taki sposób, który buduje bliskość, w taki sposób, który buduje takie poczucie wspólnoty i spotkania ze sobą i z innymi ludźmi. Przychodzą ludzie, którzy myślą, że różne rzeczy potrafią i znają, <laughs> odkrywają, że mają swoje obszary do rozwoju i potem wspaniale, wspaniale się rozwijają i zmieniają siebie w życiu tutaj, ale również w swoim życiu prywatnym.
Celem tego studium jest takie przygotowanie nas do jakby towarzyszenia małżeństwom w ich jakimś tam drodze w drodze małżeństw. Natomiast jest to też dla nas bardzo takie jakby doświadczenie bardzo wartościowe dla naszego małżeństwa, bo my rzeczywiście my uczymy się jakby lepiej rozumieć siebie, lepiej komunikować, jakby widzieć też swoje potrzeby i jakby nie koncentrować się tak bardzo na sobie, więc jest to też taka droga wzrostu dla naszego małżeństwa.
Po prostu to, czego uczymy się, możemy od razu sprawdzić na sobie i poczuć, że działa.
Choć mamy siedemnaście lat już za sobą wspólnego pożycia, to jednak stwierdziliśmy, że, że właśnie skorzystamy jeszcze i, i ten czas się okazuje bardzo owocny, że jeszcze wiele, wiele jest do wzięcia, wiele żeśmy się e, dowiedzieli.
Jesteśmy gotowi dzielić się tym, co nas tutaj, czego tutaj doświadczamy i jakoś zachęcać innych. No, ma, mamy świadomość, że jest taka potrzeba w parafii, wśród innych małżeństw, żeby jakoś ich wspierać w, no, w takim właśnie trwaniu na co dzień, tak? W, w tej pielęgnowaniu tej nierozerwalności.
Z, ze sobą, tak. To było naprawdę bardzo twórcze, dowiadywać się wielu rzeczy też o sobie. Okazuje się, że naprawdę nie bardzo znamy też siebie, własnych potrzeb. Słabo się komunikujemy, mimo że mamy wieloletni staż <laughs> małżeństwa. Też zobaczyliśmy, że to jest ogromne bogactwo dla nas, to czym jesteśmy obdarowywani, mamy liczną rodzinę, więc też w relacjach z dziećmi bardzo stawało się to pomocne. No ale w pewnym momencie też zrozumieliśmy, że jednak rzeczywiście to, co my przeżywamy, może być też pomocne dla innych małżeństw.
Jesteśmy małżeństwem osiemnaście lat i myślałam, że nasze małżeństwo jest już tak poukładane, że możemy się dzielić z innymi małżeństwami naszymi doświadczeniami, ale y, tak naprawdę okazało się, że y, wiele jeszcze pracy jest w naszym małżeństwie, że y, nasza komunikacja wymaga też y, naprawienia w pewnych obszarach. Nauczyliśmy się słuchać przede wszystkim siebie, poznawać swoje potrzeby, nazywać emocje, co było niesamowite, bo z różnych domów się wy-, wywodzimy. Dostaliśmy tu niesamowite narzędzia do y, poprawienia komunikacji między sobą. Y, to nam y, poprzez to doświadczenie pomoże też innym małżeństwom, żeby zaszczepić albo pokazać, jak to u nas zadziałało, jak to się zmieniło i że po tylu latach małżeństwa jeszcze można na nowo y, we współmałżonku się po prostu zakochać i y, może być wspaniale, a nie nudno. To jest niesamowite.
Mając czterdzieści dzisiaj bez mała siedem lat, nie wiedziałem nic o potrzebach, nie wiedziałem nic o emocjach, nie potrafiłem tego wyrazić i, i gdzieś mimo wszystko czułem, że coś mi ucieka. W momencie, kiedy tutaj jakby doświadczyłem tego wszystkiego, jak, jak mogliśmy się komunikować, faktycznie można drugiemu człowiekowi pomagać, faktycznie Pan Bóg stawia nas konkretnie na tej drodze i faktycznie jest taka dzisiaj potrzeba i zapotrzebowanie w tym świecie, tak? Te małżeństwa czekają.
To jest bardzo ciekawy sposób studiowania, który można bardzo dobrze skomponować, połączyć z codziennym programem dnia, spełnionymi na miejscu obowiązkami. Są cenną pomocą w pracy katechetycznej, którą na co dzień pełnię u siebie w parafii Polskiej Misji Katolickiej. Rozwijają także mnie jako osobę, moją duchowość, moją wiarę.
Studiuję, dlatego że na rozwój nigdy nie jest za późno i myślę, że jest to też duża pomoc, żeby naprawić swoje życie. Na pewno będę miała wiele możliwości, żeby wykorzystać to, co zdobyłam tutaj. A ta forma daje mi taką możliwość, że mimo już troszeczkę dojrzałego wieku nie muszę dojeżdżać regularnie, ale mogę dużo też pracować sama w domu, przyjeżdżając tutaj właśnie raz na kwartał.
Uznałem, że potrzebuję odnowy duchowej, wzrostu duchowego i również chciałbym służyć Kościołowi, parafii, do której należę. Mam nadzieję, że ta wiedza, którą tutaj uzyskam, przyda się kiedyś i, i inni będą mogli korzystać i stanę się również zachętą dla kolejnych osób, które będą chciały pogłębiać swoją wiarę.
Pomaga mi to bardzo w, takim, w takiej organizacji czasu, ponieważ dużo jeżdżę i dużo też pracuję w katechezie. To, że tylko trzy tygodnie w roku te studia trwają, fizycznie w tym sensie, bardzo pomaga po prostu studiować, bo inaczej chyba bym nie dała rady, będąc na Białorusi, studiować tutaj w Warszawie.
Kiedy zaczynałam te studia, zaczynałam je jeszcze w duszpasterstwie takim dla młodzieży, gimnazjum, liceum, więc wtedy bardzo mi to pomagało w duszpasterstwie po prostu z nimi, w prowadzeniu rekolekcji, ale też był to jedyny rodzaj studiów, który mogłam pogodzić z tym, że często wyjeżdżałam, też pracowałam za Zamościem, więc dało się to pogodzić. Potem dało się to pogodzić ze zmianą obowiązku, z wyjazdem do innej wspólnoty, potem z kolejną <laughs> zmianą obowiązku. Dzisiaj pomaga mi w duszpasterstwie więziennym.
Papieski Wydział chce dzisiaj odpowiadać na potrzeby Kościoła, służyć Kościołowi lokalnemu, ale też służyć człowiekowi, który poszukuje Boga albo chce czegoś bardziej pogłębionego w życiu duchowym.
I come from Sarajevo, Bosnia and Herzegovina. Uh, I'm a dean at the Catholic Theological Faculty in Sarajevo, the faculty that is quite uh, young.
uh, because uh, the Rome uh, elevated us to be a faculty in two thousand nine. Being here for the first time, and this is the initiative uh, how to cooperate between our faculties, the faculties uh, in Eastern and Central Europe, and I think that that is something that we really all have to support, because so we are, especially now in the globalized world, we cannot uh, be just uh, separate and one by one. So together and joining, we can, with the joining force, we can do much, much more, much more. This initiative to cooperate and to exchange the students, uh, the, the, the professor staff, the academy staff, uh, to exchange the journal that we publish, to exchange the books that we publish, I'm sure we will all uh, gain from, from this cooperation. Unfortunately, uh, not all the professors and not all the deans of the faculties who were invited came here, but I'm sure that even those who couldn't come here today, that they are going to join this great opportunity and this great initiative.
Absolutnie rewelacyjnie. Ja myślę, że wykładowcy, którzy służą nam pomocą tutaj, to są, e, mogę sobie tak powiedzieć, to są ludzie z wyższej półki i e, dziękować Bogu, że jesteśmy po prostu w dobrych rękach. Atmosfera jest rodzinna. Ja czuję tutaj wspólnotę. Oprócz tego, że ja przylatuję tutaj co miesiąc, przylatuje też tutaj moja córka, która studiuje teologię i e, ja jestem spokojna. Ja wiem, że ja ją puszczam w dobre ręce, tak naprawdę w dobre ręce, w dobre miejsce.
Styl i atmosfera naszych wykładów jest dość swobodna, jest szansa na dialog, na rozmowę o tych problemach, które nas dotyczą, dlatego czuję się na nich wysłuchany i sam lubię ich z chęcią słuchać.
Ja jestem bardzo, bardzo zaskoczony, że to jest bardzo wysoki poziom. Bardzo dużo wiadomości podane w taki sposób przystępny, nawet dla mnie. Ja uważam, że słabo się koncentruję, ale tutaj rzeczywiście na tych wykładach dużo skorzystałem.
To, co nas zachwyciło rzeczywiście, to też wysoki poziom takiego entuzjazmu wykładowców, że robią to rzeczywiście z zapałem, z pasją. No plus jeszcze właśnie to profesjonalne podejście, bardzo życzliwe do nas też. No to daje efekty. To, co nam się też bardzo tu podobało, to poczuliśmy jakąś taką wspólnotę tej całej grupy.
Ta uczelnia jest uczelnią wyjątkową, ponieważ wykłady odbywają się co tydzień. Wobec tego my mamy szansę mieć ten kontakt z profesorami bliższy. Zawiązuje się taka relacja mistrz-uczeń. Wszyscy studenci idą na mszę świętą po wykładach, aby właśnie na kolanach uczyć się teologii. No bo jak to często ksiądz rektor powtarza, że teologii uczymy się właśnie na kolanach, nie tylko przez książki.
Ta relacja jest, jest po prostu wspaniała. Tutaj profesorowie nie tylko patrzą na nas jako na studentów, ale również jako na osoby, które prowadzą jakieś życie i interesują się tym.
Bez wątpienia jest to cudowne miejsce, które wykształci na pewno jeszcze wielu wspaniałych teologów i nie tylko. Ludzi, którzy będą służyć i proboszczom na parafiach, i świeckim w parafiach. Także zachęcam z całego serca.
Nawet jeżeli Twoje życie skoncentrowane jest wokół wielu różnych spraw, wokół Twojej codzienności, pracy, zajęć, przyjdź i zobacz. Być może jakiś wymiar studiowania teologii stanie się również Twoją życiową przygodą. Czekamy na Ciebie.
Nie mam najmniejszej wątpliwości, że studia na Papieskim Wydziale Teologicznym to z jednej strony pogłębianie swojej wiedzy, ale z drugiej strony pogłębianie swojej wiary. A to z kolei stanowi takie bogactwo, które warto zdobywać właśnie w progach tej uczelni.
Bardzo, bardzo serdecznie młodych ludzi, maturzystów, ale także ludzi, którzy myślą o kierunku drugim w swoim życiu studenckim, aby chcieli się zdecydować i przyjść na Papieski Wydział Teologiczny, aby w ten sposób ubogacić siebie i ubogacić Kościół, w którym wszyscy jesteśmy.
Studiujcie na papieskim wydziale, a nie pożałujecie. <laughs>